Wojna, wojna została wygrana. Dziś tu tańczymy na grobie szatana. Wojna, wojna, wojna została wygrana. Dziś tu tańczymy na grobie szatana. Kochani, wojna została wygrana już 2000 lat temu. Wojna została wygrana. Szatan został pokonany. Czasem się śmieję, jak to nasz dobry tato, Bóg, zrobił w bambuko szatana. <laughs> Niezły był plan. Kochani, każdy człowiek na tej ziemi musi podjąć tą decyzję, czy jest po stronie wygranej wojny, po stronie wygranych lub przegranych. Aby być po stronie wygranych, każdy człowiek musi uznać tą zastępczą ofiarę Jezusa, która się wykonała na krzyżu Golgoty 2000 lat temu.
Ja zabiłem jednego, dwóch, to mi wybaczy.
Jezus umarł za wszystkie nasze grzechy, wziął na siebie grzechy, choroby, porażki, lęki, obawy. Wziął to na siebie, umarł i zmartwychwstał w ciele dnia trzeciego. To już się wykonało 2000 lat temu. Szmaciarz został pokonany i jest pod naszymi stopami. Jeszcze tam czasami gdzieś tam wierzga z tą watachą demonów przez ludzi, przez takiego Putina i przez innych. Tak to bywa na tym świecie. O, widzicie, zawalił się parasol przed chwilą. Ale ci, którzy uwierzyli w zastępczą ofiarę Jezusa, uwierzyli w to, co zrobił Jezus, nie mają żadnych lęków, obaw przed tym światem, przed tym, co tu się dzieje, nawet na tym rynku Kościuszki. Bo to nie ma żadnego znaczenia. To jest chwila. Tylko chwila. Każdy człowiek może być jeszcze dziś zbawiony. Zbawiony za darmo. Nie musisz szykować tych jajeczek, nie musisz jutro chodzić z koszyczkiem, święcić kiełbaski, chlebka. To nie ma znaczenia. Czy usiądziesz przy stole, przytulisz się do rodziny, pośpiewacie coś, porozmawiacie, pójdziecie do kościółka, jutro, pojutrze, popojutrze.
Przesiedzicie całą mszę, przyjmiecie komunię, rozejdziecie się do domku i najedzeni tym świątecznym jedzonkiem, przyjętą komunią, zasypiacie ostatni raz na tej ziemi, bo to może być nawet dziś, dzisiejszej nocy. Nie znasz dnia ani godziny. I z tym pełnym brzuszkiem, z tą komunią przyjętą, idziesz do piekła, na wieczne potępienie, jeśli nie uznałeś zastępczej ofiary Jezusa. Nie uznałeś za wystarczającą. Wszystko już się wykonało. Bóg zrobił już wszystko dla ciebie, dla każdego z nas. Zrozum to, przyjacielu. Wszystko. Wszystko to już jest 100-procentowa ofiara złożona na krzyżu przez Jezusa. Nic do tego nie dodasz. Choćbyś nawet i złote jajeczka stawiał na stole. Choćbyś i bulił w sztabkach złotych, złota, nosił do kościoła, to nic nie pomoże. Nic. Bo już 100-procentowa ofiara wykonała się na krzyżu Golgoty. To już zrobił Jezus. To było ostatnie słowo Boga do każdego człowieka. I teraz nie ma znaczenia, czy jesteś biedny, czy bogaty, czy jesteś alkoholikiem, narkomanem, pedofilem, mordercą. Nie ma żadnego znaczenia. W oczach Boga każdy człowiek jest równy. Nie ma znaczenia, że rozdajesz biednym zupę, karmisz zwierzątka, płacisz na fundację, na zwierzęta. To nie ma żadnego znaczenia. Nie ma żadnego znaczenia. U Boga każdy człowiek jest równy, a jeśli próbujesz usprawiedliwić się jakimkolwiek uczynkiem, no niestety, u Boga każdy uczynek jest jak brudna, splugawiona szmata, jeśli nie uznasz zastępczej ofiary Jezusa. To jest prawdziwa Ewangelia. Każdy człowiek musi się narodzić na nowo z Bożego Ducha. Bez wyjątku. Musisz narodzić się na nowo.
Możesz to zrobić nawet dziś, bez żadnych uczynków, bez żadnych dobrych uczynków. To nic nie znaczy. Możesz wezwać jeszcze dziś do Jezusa własnymi słowami, z serca, z serca przyjąć Jezusa, ustanowić swoim Panem i Zbawicielem. Własnymi słowami, nie wierszykami wymyślonymi przez różne religie. Religia, każda religia, bez wyjątku, oddala cię od Jezusa, Boga. Oddala. Bo jeszcze mówi, że to nie jest do końca tak, że nie jesteś zbawiony, musisz uczynkami coś robić. No nie. To jest fałsz i obłuda. Jezus zrobił dla nas wszystko. Finito, koniec. Jeśli ktoś ci mówi, że jeszcze musisz coś uczynkami, dopiero wtedy będziesz zbawiony, to jest nieprawda. To jest kłamstwo. Tak działa diabeł. Jeszcze tu fika próbuje te wszystkie duszyczki zgarnąć w otchłań piekielną ze sobą. Kochani, nie musicie robić jakichś tam dziwnych rytuałów, modlitw, żeby spotkać się z Jezusem. Nieważne, w jakim bagnie siedzisz, nieważne, czy siedzisz po szyję, po uszy, nie ma znaczenia. Czy wczoraj ćpałeś, czy zabiłeś człowieka, nie ma. Jeszcze dziś, tylko ze szczerego serca, wezwij do Jezusa, w pokoiku zamknij się, powiedz: Jezus, zabierz to ode mnie, chciałbym być Twój. Oddać się pod Twoje panowanie. Chcę, żebyś Ty panował w moim życiu. Żebyś Ty był moim Panem, jedynym Panem. I spokutuj z tych błędów, które czyniłeś. Spokutuj, czyli odwróć się od tego. Nie, że na pokutę jakąś zdrowaśkę walnij, czy litanię. To nie tak. Spokutować to znaczy się odwrócić od swoich grzechów. I to wszystko. Nieważne, w jakim brudzie siedzisz. Nieważne. Wezwij do Jezusa własnymi słowami. Uznaj ofiarę Jezusa za wystarczającą. Uznaj, uwierz w sercu, że zmartwychwstał w ciele dnia trzeciego. I oddaj, powierz swoje życie Jezusowi, resztę swojego życia. A będziesz zbawiony. Będziesz sozo z greckiego. Zbawiony, uzdrowiony, zaopatrzony. Nie będziesz miał lęków przed jakąkolwiek pandemią kolejną, chorobami, wirusami, świrusami.
Jakąś grypą, jakimś rakiem. To nie będzie nad tobą panowało, bo nad tobą panuje wtedy Jezus. Jezus jest twoim Panem i On panuje. Pomyśl, czy to nie jest lepsze rozwiązanie, ażeby panował Jezus, a nie jakieś dziwne, wymyślone przez diabła zarazy, choroby. Bo to nie Bóg. To nie Bóg daje te choroby wam, te wojny. Ludzie myślą, że to gdzie jest Bóg? Dlaczego nic nie robi, nie działa? No nie może, bo dał ludziom ziemię pod panowanie. Pierwszym ludziom, Adamowi i Ewie. I tak to działa. Jedynie przez ludzi Bóg może czynić tutaj. Tak jak my to teraz głosimy wam Ewangelię, to przez ludzi. Tak samo uzdrowienie odbywa się przez ludzi. Przez nas. Możecie podejść, jak macie jakąś chorobę. Położymy na was ręce i przepłynie moc żywego Boga. Bo tylko Bóg tak działa na ziemi. Bo napisane jest, a ci, co we mnie uwierzyli, na chorych ręce kłaść będą, a ci wyzdrowieją. Zapraszamy, kochani, jeśli macie jakąś chorobę. To się dzieje przez ludzkie ręce, przez drugiego człowieka. Tylko i wyłącznie.
A to nie wnikam.
Wiecie, wielu ludzi w to nie wierzy. Nadal myślą, że to wina Boga. To dam wam taki przykład z życia. Jak wynajmujecie komuś mieszkanie, czy sprawdzacie, ile ma śmieci w koszu, czy wyniesione śmieci, czy pozmywane naczynia? Czy ingerujecie w jego życie, w tego, komu wypożyczyliście to mieszkanie, wynajęliście? No nie, i tak samo jest u Boga. Dał nam tutaj ziemię pod władanie. I tylko człowiek decyduje. Tylko człowiek decyduje o swoim życiu. Życiu lub śmierci. Masz wybór. Bóg dał każdemu człowiekowi wolną wolę. I teraz kwestia, co wybierzesz? Błogosławieństwo albo przekleństwo. Życie albo śmierć. Twój wybór, twoja decyzja. Pomyśl, przyjacielu, jak usiądziesz przy tym stole, świątecznym stole, czy nie jest lepiej wybrać życie? Życie z Jezusem, Bogiem. Amen.